Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jedziemy na zawody wraz z Julką. Julka jedzie na Etnie, ja jadę na Peronie. Wybieramy się do Kwidzyna, do stajni Miłosna, więc zapraszam na tego vloga.
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Peron jest już przygotowany, ma pięknie zaplecione koreczki, ma zawinięty w owijkę ogon, wyczyszczony picuś glancuś, tak Peronek? Julię i Etnę mamy tutaj. Etna się gapi jak zwykle. E, Julia zawija. <laughs> Powiem wam, że jest mega, mega zimno i umieram. Więc jeśli chodzi o Perona, no to na początku był zestresowany, ale teraz to jest oaza spokoju i wydaje mi się, że jest no, wzorowym koniem na zawody. Jedyne, co go interesuje, to żarcie trawy. Tylko to. Konie już mamy osiodłane, luzacy będą prowadzić, a my będziemy oglądać parkour.
Jeśli chodzi o zawody w Kwidzynie, to pierwszy dzień moim zdaniem poszedł do dupy. I mimo że zdobyłam piąte miejsce w klasie L L i ten przejazd był czysty, to moim zdaniem był dużo, dużo gorszy, tak samo jak L K była dużo, dużo gorsza niż ta z drugiego dnia. Pomijając fakt, że w L C pierwszego dnia spadłam, ale to bardziej z mojej winy, z tego, że e, wyszłam przed konia, no i potem już się poddałam i spadłam. Nie chcę się rozdrabniać nad pierwszym dniem, no ponieważ zawaliłam tutaj głównie tym, jak się zachowywałam, tym, o czym myślałam, a raczej o czym nie myślałam i tym, jak działałam na konia i jak pozostawałam bierna. Kochani, teren Miłosny jest przecudowny. Wejdziemy sobie teraz na chwilę na hipodrom, na którym była rozprężalnia. No, po prostu jest ślicznie. Taki plac do jazdy to jest marzenie. Teraz pójdę sobie. No po prostu spójrzcie ta... No, ja przepraszam, że przerywam, ale to jest tak pięknie, że nie mogę. Pójdziemy sobie teraz do samochodu. Nasze konie jeszcze chyba nie przyjechały i czekamy sobie na nie. No i będziemy wypakowywać, chodzić z nimi i tak jakoś nam minie. Jadą nasze konie!
Dzisiaj zaczęliśmy dzień trochę inaczej, bo poszłam z Peronem i Julka z Etną na halę, tylko na rozprężalnię niestety, ale trochę już te konie oswoiły się z halą. Peron zaczął się tak mm, wyluzowywać, wyluz... no wyluzował się, więc mam nadzieję, że będzie trochę lepiej, jeśli chodzi o jego pewność siebie na hali.
Drugi dzień moim zdaniem poszedł dużo lepiej. Wreszcie wzięłam się w garść, głównie dzięki pomocy mojej mamy oraz pani Marty, które słownie nakopały mi i Julce do dupy. I chyba po prostu takiego kopa potrzebowałyśmy, żeby się wreszcie ogarnąć i zacząć myśleć. Więc drugiego dnia wsiadłam w siodło pewnie, wzięłam konia na kontakt, wypychałam go biodrami, skróciłam strzemiona. I tu właśnie okazało się, że e, moim głównym problemem jest to wyskakiwanie do góry za bardzo w skoku. Dużym skoku, bo Peron wykonuje duże skoki. A ja jakoś no naprawdę nie mogłam się powstrzymywać, nie mogłam tego wysiedzieć i wyskakiwałam pół metra w górę. Dostałam radę od y, luzaczki w niedzielę, Ani, aby skrócić strzemiona, no i okazało się to strzałem w dziesiątkę. Po skróceniu strzemion od razu lepiej mi się skakało i praktycznie wcale nie wyskakiwałam w górę. Wreszcie przemyślałam to, jak mam jechać, przemyślałam to, jak mam prowadzić konia i moim zdaniem mimo tego, że te przejazdy były za szybkie, że no nie wygrałam nic, to te przejazdy były dużo lepsze i jestem z nich dumna. Na pewno bardziej dumna niż z tego pierwszego dnia. Więc to jest dla mnie właśnie sukces, a nie to, że wygrałam te piąte miejsce. Okej, kochani, mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i z mojej strony to by było na tyle. Widzimy się za tydzień o godzinie osiemnastej. No i do zobaczenia, buziaczki.